Ktoś nam podrzucił paczkę pod bramę, pod warsztat. Zobaczcie. Wygląda konkretnie. Dlatego bierzemy wózek widłowy i jedziemy zobaczyć, co to jest. Rura. O, słuchajcie, ja już wiem, co to jest. To jest sprzęt do warsztatu, który zamówiłem około miesiąca temu. Miesiąc czasu czekaliśmy na to urządzenie. Można powiedzieć, że to kolejny pracownik. Zaraz wjeziemy to na warsztat, odpakujemy, pokażę Wam, co to jest, co kupiłem. Warto dodać, że zakupiłem, nie dostałem, tak? Żeby nie było. Zabieramy na warsztat, zaraz zrobimy unboxing i pokażę Wam, co nabyliśmy.
Okay, let's go.
Jedziemy po omacku, bo nic nie widać. Przesyłka już na warsztacie i robimy unboxing, tak? Ściągamy stretch i bierzemy się za rozkręcanie. Piękne logo. Marzyłem, słuchajcie, o takim sprzęcie. Na pewno ułatwi nam pracę.
A długo marzyłeś o takim sprzęcie?
Długo, długo, słuchajcie. Dobra, bierzemy wkrętarkę i rozkręcamy.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Skrzynię mamy już zdemontowaną, teraz ściągamy folię i przy pomocy wózka widłowego, który posiadamy, ściągniemy myjkę z palety, tak? Bierzemy się do pracy.
Okay, let's go.
Myjkę mam już rozpakowaną i nie byłbym sobą, jakbym nie zajrzał, słuchajcie, do środka. Zdjąłem wszystkie obudowy i już Wam wszystko pokazuję. Słuchajcie, będziecie potrzebowali zasilanie trzyfazowe, tak, czyli trzysta osiemdziesiąt woltów oraz yy, sprężone powietrze, które unosi nam tą całą pokrywę na tych siłownikach. Zobaczcie, jakie siłowniki, naprawdę solidna konstrukcja. Wszystko z nierdzewki. I teraz tak, mamy tutaj